Etap siódmy, piątego sierpnia. Valsir Skawina Kraków. Valsir Polska to firma z ponad dwudziestoletnim doświadczeniem w branży sanitarno-grzewczej. Gmina Skawina. Dbałość o środowisko i inwestycje wokół poprawy infrastruktury dla rowerzystów. Lanckorona. Dobry klimat i charakterystyczna zabudowa to wyjątkowa mieszanka turystyczna. Myślenice. Tu dobrze się żyje, korzystnie inwestuje i atrakcyjnie wypoczywa. Kraków. Stolica polskiej kultury, miasto pełne cennych zabytków, która nie tylko w twórczy sposób prezentuje swoje tysiącletnie dziedzictwo, ale potrafi je także łączyć z duchem nowoczesności, otwartością na innowacje i dbałością o jakość życia mieszkańców. Choć start i meta są położone niedaleko od siebie, aby dotrzeć do Krakowa zawodnicy muszą pokonać blisko sto osiemdziesiąt kilometrów. Po drodze są trzy premie górskie P Z U, pierwszej kategorii w Bieńkówce, trzeciej kategorii w gminie Budzów oraz czwartej kategorii w Kaszowie. Na trasie są dwie premie lotne Lotto w Lanckoronie i Myślenicach. Na siedemdziesiąty dziewiąty Tour de Pologne U C I World Tour zaprasza Czesław Lang.